Strzałeczka, ludzie, to jest kolejny filmik. Niestety w poprzednim bardzo chujowo poszło. Ech, w poprzednim filmiku, kurwa, naprawdę mi chujowo poszło. Więc teraz, że tak to ujmę, pierdolę, biorę, kurwa, karabin. I do go, i go, i go do przodu, i go, i go, i go. Na anomaliach mi nie zależy. Więc to pierdolić. I do przodu, do przodu. Trzeba baterię, kurwa, szukać. Do przodu, do przodu, do przodu, do przodu. Albo się przykampię. Może nie zginę wtedy. Dobra, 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 dobra. O, co słychać było? Że ktoś biegnie do mnie. Albo przebiegł pode mną. No nie, kurwa mać, teraz to totalnie zlamiłem, kurwa, no nie idzie mi ta gra, normalnie mi kurwa nie idzie. Ech, dobra, do przodu jeszcze raz, kurwa. Co, nie, co się robi, jak kurwa gra nie idzie? Gra się kurwa dwa razy dłużej, gra się dwa razy częściej. Aż kurwa zacznie. No to let's go, zaczynamy dalej, strzelamy. O, ten go zajebał z pistoletu, ja z karabinu nie mogłem. No i widzicie, kurwa. No, ruchy, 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 frajerze, ruchy, ruchy. Cześć. Tego się chyba chłop nie spodziewał. Dobra, ale baterie. Bateria gdzieś tu kurwa ma być. Nie wiem, typa słyszę. A gdzie tutaj jebana bateria jest? Tu jest. Chyba ktoś mnie zajebał.
Dosłownie nie fart, gdzie tu się kurwa idzie. Dobra, idziemy, idziemy. Aha, dobra. Idziemy tutaj spróbować, kurwa, no. Co ja mówię? Idę, kurwa, to spróbować. Może, może akurat. No nie wyszło. A, drugi. Jest dwa na dwa, no to jeszcze nie jest tak źle, ale mi się ten wynik nie podoba. Do tego kurwa jestem w teamie, który przegrywa. No poważnie? Kurwa mać, totalnie jestem wkurwiony. A jak jestem zły, to podobno dobrze, że gram. Ech. Ale to nieprawda. Ja gram tak samo chujowo. Tik tak, skurwysynu. I jedziemy, i jedziemy. Bateryjka tam leży jakaś. Jeszcze normalnie się kiedyś zbierał, ale to mnie to pierdoli. Wezmę sobie pamiątkę do rodziny. Mamusiu, mam prąd do domu, niosę ci prądu. Aklamatorze. Jedziemy dalej. Prądem. Może w końcu kurwa dostanę jakąś osłonę od ziomków z mojego teamu. Odważą się mi pomóc? No i zajebał go. Widzieliście? Najos poszedł, baterię przyniósł.
Ja idę po kolejną. A, kurwa. Dobra, granat. Ale bateria doniesiona, ludzie. Jedziemy, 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 jedziemy. O nie. Nie wyszło tym razem. O, jeszcze baterię nam zajebał. No nie, może uda mi się uratować. Gdzie to kurwa było? To nie ten miał baterię na bank. No i po baterii. Oni będą mieć jedną więcej. Zaraz. Ale chuj, mi tam chodzi o przeniesienie jednej baterii jeszcze tylko. Jeden z głowy. A, bo jestem u góry. Jedziemy z koksem, jedziemy z koksem, jedziemy z koksem. Tamten mnie może nie zauważył. Więc idę z baterią, idę z baterią, idę z baterią. I zasuwamy dalej. Aj, kurwa, gdzieś jest. Gdzie jest, gdzie jest, gdzie on kurwa jest? Wara od mojej baterii, spierdalaj. No, dzięki, frajerze. Daj se swoją se przynieś. Weź, kurwa baterię to se kurwa swoją przynieś. Chuju pierdolony. Dobra, zrobione zadanie.
Więc można się trochę pobawić. A, dobra. Nie, to jest bez szans na zwycięstwo, więc mam zamiar sobie teraz potrenować zabawę snajperką. Zająć życie. O, nie ma awkera żadnego. O, to może i są szanse na zwycięstwo. Jakieś tam. Jeżeli wszyscy będą kampić i pilnować naszych dwóch baterii, na pewno wygramy. Za idioci. No, wyskocz jeszcze raz, no chodź. Dobra, nie wyskakuj. A, kurwa. Aj. Głupota z mojej strony to totalna. To nie jest kurwa shotgun, tylko snajperka. Mm, ale no nic. Jak ci idioci grać kurwa nie potrafią, kurwa snajpią cały czas, no to już nie moja wina. O, może sobie mapę pozwiedzam. O, tu jest takie coś. Tu jest coś takiego. Tu jest znowu coś takiego. Nie wiem, czy to tam kurwa był, czy tam nikogo nie było. Ale jestem ślepy. Czadzior pewnie. <laughs> Bo jeden to za mało. Ech, dobra, jedziemy dalej z tym koksem, jedziemy, może się kurwa uda. Jeszcze może kilku trafię. Tylko trafi, kurwa. Nawet nie zabiję, tylko żeby ich kurwa trafić. To będę kurwa zadowolony, bo mi ten zadanko się kurwa zrobi. Więcej kurwa nietrafionych niż trafionych. No dobra, jestem kurwa ślepy dosłownie. A, oni już pobiegli z bateriami, nie? Już nie ma się co kampić. Chłopaki, oni już ich tutaj nie ma, nie mamy baterii. Pilnowanie bazy jest bezsensowne.
Nie wiem, ciekawe czy to kurwa coś. Aj. Jeszcze się kurwa sam nabiłem na typa. A, jestem totalnym leszczem teraz. Eee, dziesięć na osiem, no to nie jest jeszcze tak źle, ludzie, ale no. Powiedzmy śmiało, kurwa, nie zabłysnąłem w tej grze. W sumie nikt z mojego teamu kurwa nie zabłysnął. Przynajmniej zdążyłem uciec. Aj, no sekundy brakło, no nic. Przegrana, ludzie, totalna. Jak jestem chyba sajsem na plusie, no ale to kurwa dziwne, nie? No nic, zapraszam do kolejnego filmiku.